Hotelu. Jeszcze przed wyjazdem do Polski rezerwuję hotel przez telefon. Interesuje mnie wynajęcie niedrogiego jednoosobowego pokoju z łazienką. Mam ulotkę jednego z hoteli krakowskich. Hotel Krak oferuje jednoosobowe i dwuosobowe pokoje. Wszystkie posiadają łazienkę z pełnym węzłem sanitarnym. Są dość tanie. Telefonuję do recepcji i rezerwuję tu jednoosobowy pokój na 3 dni. Doba hotelowa kosztuje 87 zł ze śniadaniem i zaczyna się o 12 godzinie. W pokoju są lodówka i telewizor. To mi odpowiada. Jestem już w Krakowie. Łapię taksówkę i dojeżdżam do hotelu. W recepcji pytam o rezerwację na nazwisko Kowalska. Pokój jest już przygotowany. Zostawiam dokument, odbieram klucze. Pytam także, o której godzinie jest śniadanie. Hotel Krak jest ładny i nowoczesny. Dysponuje 52 miejscami w 35 pokojach. W tym samym budynku znajduje się również mała restauracyjka oraz klub nocny. Mam pokój numer 18 na drugim piętrze. Jest czysty i komfortowy. Ale mam problem, lodówka nie działa. Muszę zawołać obsługę hotelową. Za parę chwil wszystko jest już naprawione. Obsługa hotelowa jest bardzo miła. Kończy się trudny dzień. Jutro powinnam wstać wcześnie, ponieważ śniadanie jest o 9 rano.